Agata Wróbel straciła wzrok, czuje się wykluczona ze społeczeństwa. Agata Wróbel osiągała przed laty liczne sukcesy w podnoszeniu ciężarów. Niestety, choroby nie oszczędzały utytułowanej sztangistki. W swoim dramatycznym wpisie opublikowanym na Facebooku poinformowała o utracie wzroku. Agata Wróbel poświęciła całą swoją karierę podnoszeniu ciężarów. Na przełomie wieków była jedną z najbardziej utytułowanych sztangistek na świecie. Potwierdzają to jej ośmiokrotne zwycięstwa w Mistrzostwach Polski oraz tytuł Mistrzyni Świata i trzykrotnej Mistrzyni Europy. Żywczanka dwukrotnie reprezentowała nasz kraj na Igrzyskach Olimpijskich. Z Sydney przywiozła srebrny medal, zaś w 2004 roku w Atenach wywalczyła brąz. Wciąż rozwijającą się karierę sportsmenki przerwała wstrząsająca diagnoza lekarska. Jako 25-latka dowiedziała się o zakażeniu wirusem zapalenia wątroby typu C. 4 lata później zdecydowała się jeszcze wrócić do startu w zawodach, po raz kolejny zajmując pierwsze miejsce w Mistrzostwach Polski, lecz pod koniec 2010 roku definitywnie zrezygnowała z dalszego uprawiania sportu. Agata Wróbel zaczęła wieść normalne życie, podejmując pracę w sortowni śmieci w Wielkiej Brytanii. Wiele wskazuje na to, że wróciła do ojczyzny, choć nie informowała dawnych kibiców o swoim aktualnym życiu naznaczonym olbrzymią tragedią. Agata Wróbel nagle zniknęła z mediów bez śladu. Co się dzieje ze sportsmenką? Były trener ujawnia, gdzie może przebywać. Agata Wróbel straciła wzrok. 6 lat temu emerytowana sztangistka postanowiła przypomnieć o sobie. Niestety, jej zwrot w stronę internautów podyktowany był pogłębiającymi się problemami zdrowotnymi. Wróbel poprosiła ludzi dobrej woli o wsparcie finansowe, tłumacząc to kosztami leczenia cukrzycy oraz koniecznością uregulowania bieżących zobowiązań. Równocześnie poinformowała o walce z głęboką depresją po śmierci jej matki. Z opublikowanego niespełna miesiąc temu wpisu na Facebooku wynika, że Agata Wróbel wciąż walczy o pozyskanie środków. W okresie przedświątecznym bezskutecznie próbowała sprzedać kubki ze swoją podobizną. Szczerze mówiąc, miałam nadzieję, że jakoś to pójdzie, taki kubeczek z autografem na pamiątkę, ale chyba powinno się to stać 25 lat temu. Teraz to już wszystko idzie w zapomnienie, napisała zrezygnowana sportsmenka.